Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Lehmann i zapraszam do Silesian Quilt. Dzisiaj film z cyklu Porady i wskazówki. Będę pokazywać, jak używamy maty i noża krążkowego. Wiem, że dla niektórych z Was są to oczywiste rzeczy, ale dla osób, które dopiero wchodzą w arkana szycia, na pewno te wskazówki się przydadzą. Otóż mamy kilka rodzajów noży krążkowych. Ja tutaj pokażę te, które ja używam, które mam w domu.
Mam nóż 28 mm, to jest ten mały, i dwa noże 45 mm. Ten mały nożyk służy mi do cięcia małych elementów lub przycinania jakichś małych bloków. Natomiast te dwa noże są nożami standardowymi. Każdy z tych noży ma blokady. Tutaj ta blokada wygląda tak, że do góry trzeba przesunąć tą dźwignię, odblokowujemy ostrze, przesuwając w dół zablokowujemy. Tutaj zasada jest bardzo podobna, właściwie taka sama. Natomiast ten nóż ma taki przycisk. Jeżeli przyciśniemy tutaj, naciskając rączkę, możemy noża używać. Natomiast puszczając tą rączkę, jeszcze musimy tutaj zablokować tym guzikiem, żeby była pewność, że ostrze jest schowane. Teraz jeszcze jedna uwaga. Oczywiście zdarzają się wśród osób szyjących osoby leworęczne. Z tymi nożami nie będzie problemu, ponieważ obojętnie czy linijkę przyłożymy z lewej strony, czy z prawej, ostrze zawsze mamy od strony linijki. Natomiast jeżeli zaopatrzycie się w ten nóż tego typu, no tutaj już będzie problem, ponieważ z tej strony ostrze nie będzie dotykało do linijki. Co należy zrobić? Otóż należy przełożyć po prostu to ostrze, przełożyć na drugą stronę. Robimy to tak. Odkręcamy śrubkę, odkręcamy podkładkę, zdejmujemy podkładkę jedną i drugą, przekładamy nasze ostrze w drugą stronę, na drugą stronę, podkładka jedna, druga, ta dociskowa, tą sobie regulujemy. Musimy sobie po prostu popróbować, żeby nie było za mocno dociśnięte. W tym momencie, jeżeli przyłożymy linijkę, linijka nam dokładnie będzie przylegała do naszego noża i osoba leworęczna może spokojnie taki nóż używać.
Tak, teraz pokażę Wam kilka linijek. Swoją przygodę z patchworkiem zaczynałam oczywiście linijką, która ma podziałkę centymetrową, czyli system miary metryczny. Ale bardzo szybko okazało się, że większość bloków jest konstruowana w systemie anglosaskim, czyli z podziałką calową. I szybciutko zmieniłam swoje linijki, ponieważ uważam, że szkoda czasu na przeliczanie tych wszystkich bloków. <clears throat> I tak, ja używam bardzo często linijki takiej 18-calowej. Bardzo poręczna jest linijka, nie jest taka duża i trudno się, znaczy bardzo łatwo się nią operuje, do przycinania mniejszych kawałków. Ta linijka 6 cali na 8, na 12 też jest bardzo poręczną linijką. Bardzo polecam tego typu wielkość, bo bardzo łatwo nią operować. Do przycinania długości, czyli właściwie z szerokości, przycinania kawałków z szerokości tkaniny, dobra jest linijka ta 24 cale na 6, ponieważ ona nam obejmuje całą szerokość tkanin amerykańskich, czyli tak mniej więcej 110-112 cm. Jeszcze mam linijki takie mniejsze. Bardzo często pracuję z blokami 2,5 calowymi, więc żeby tutaj nie kłopotać się takimi dużymi, długimi linijkami, można sobie szybciutko przyłożyć i od razu ciąć poszczególne kawałki. I takie malutkie linijki na przykład do szycia przez papier, metodą PP. Tutaj też jest taka linijka, która nam od razu określa brzeg, gdzie mamy ciąć, czyli linię cięcia, ale nie na odległość ćwierć cala, tylko na odległość 1/8 cala. Teraz pokażę Wam, jak używać linijki i noża krążkowego, tnąc tkaninę. Więc tak, mamy jakąś tam tkaninę, którą chcemy, z której chcemy uciąć jakąś tam część. Przede wszystkim, jeżeli kupujemy tkaniny z metra, a nie są to już gotowe pocięte kawałki, musimy brzeg tej tkaniny każdorazowo wyrównać, bo no i wiadomo, tkanina pracuje i tutaj no, jest taka zasada, że zawsze ten brzeg musimy wyrównać.
Przykładamy tkaninę. Brzeg, który jest środkiem, powinien być nierozciągliwy i on powinien wyznaczać nam linię poziomą, czyli przykładamy sobie do tej linii tutaj, która jest narysowana na naszej macie. Przykładamy równiutko, tak. Przykładamy linijkę. Ja wezmę tą długą, która mi tutaj wystarczy na całą szerokość mojej tkaniny. Równiutko przykładam
Linijkę do naszych linii, muszą się pokrywać linie narysowane na macie, muszą się pokrywać z linijką i odblokowując nóż, takim dość pewnym ruchem <clears throat> odcinam kawałek, tę nierówną część z początku. Jak dalej postępujemy? Otóż odliczamy, no powiedzmy 5 cali, ja lubię pracować na kawałkach 5-calowych, więc odliczę sobie 5 cali i znowu musi tutaj te linie muszą się wzajemnie pokrywać. Odblokowuję nóż i mocnym, stanowczym ruchem tnę. Na co należy jeszcze zwrócić uwagę? Oczywiście należy zwrócić uwagę, żeby ręka nie była poza linijką. Nasza dłoń, która dobrze trzyma linijkę, musi być całkowicie poza linią cięcia, ponieważ te noże są bardzo ostre i bardzo łatwo o wypadek. Co teraz zrobić, jeżeli mamy matę mniejszą niż nasza szerokość tkaniny, bo wiem, że pracujecie na różnych szerokościach. Na przykład tkaniny amerykańskie mają szerokość 100-110 cm, a tkaniny powiedzmy czeskie czy polskie mają nawet 160. Otóż jeżeli nasza tkanina wystaje poza szerokość naszej maty, możemy ją złożyć, znowu pamiętając o tym, żeby górna krawędź i dolna były równolegle do siebie, czyli nie można złożyć krzywo, ponieważ później będzie nam się ta tkanina bardzo naciągać. I postępujemy dokładnie tak samo. Odmierzamy 5 cali, ja akurat tu sobie odmierzę 5 cali, tak, i tnę. Jeżeli mamy szeroką tkaninę, możemy to zrobić w ten sposób, że przykładamy mocno rękę, nie ruszając linijki, znowu przekładamy rękę i przekładamy rękę. No jeżeli nam się ta linijka ruszy, to niestety, ale nasz kawałek będzie niedokładnie przycięty.
Tak, nieraz się zdarza, że mamy matę centymetrową, a zaopatrzyłyśmy się w linijki calowe. Co wtedy zrobić? Otóż jest też na to sposób, czyli nie musimy korzystać tylko i wyłącznie z maty calowej, ale taka mata, generalnie te duże maty mają z jednej strony podziałkę centymetrową, a z drugiej calową. Te małe nie. Ja akurat tutaj mam taką matę, która z jednej strony ma podziałkę centymetrową, a z drugiej jest po prostu pusta.
Więc możemy sobie poradzić w bardzo prosty sposób. Otóż składamy tkaninę, bo mata jest, akurat tak położyłam, że jest dłuższa niż szersza. W ten sposób musimy złożyć tkaninę z lewej strony tym razem, ponieważ ja jestem praworęczna, więc tym razem z lewej strony złożę tkaninę. I żeby dobrze... Oj, momencik, tylko sobie tutaj zrobię więcej miejsca, tak. I teraz postępujemy tak. Mamy tutaj złożoną dobrze tkaninę. Te dwie krawędzie są równoległe do siebie. I teraz jak korzystamy z samej linijki? Otóż
Przykładamy. I teraz ważna uwaga. Tutaj ta nasza krawędź musi się pokrywać z tą linią, a nasz brzeg musi się pokrywać z tą linią, czyli tutaj musimy mieć kąt prosty. I tak samo, trzymając stabilnie, dociskając linijkę do tkaniny, tniemy moje 5 cali.
Na koniec najważniejsza zasada. Otóż każdorazowo, jeżeli używamy nóż, odblokowujemy, jeżeli kończymy swoją pracę, zablokowujemy. Za każdym razem, jeżeli robimy nawet malutkie cięcie, musi nam to wejść w nawyk, ponieważ te ostrza są naprawdę bardzo ostre. I zasada numer 2, a właściwie numer 1 powinna być, zawsze, ale zawsze używamy noża w kierunku od siebie do góry. Nigdy w tą stronę. Ja wiem, że na początku będzie Wam prościej ciąć z góry na dół, ale tak jak powiedziałam, zasada jest taka, że musimy od siebie do góry tą siłę skierować, dlatego że ze względów bezpieczeństwa, jeżeli będziecie stosować te wszystkie wskazówki, Wasza praca pójdzie bardzo szybko, bardzo sprawnie i myślę, że Wasze patchworki czy inne jakieś rzeczy, które będziecie szyć, będą bardzo dobrze i dokładnie przycięte. To na razie wszystko. Mam nadzieję, że mój poradnik Wam się przydał. Jeżeli tak, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do odwiedzenia strony www.silesianquilt.com oraz na fanpage na Facebooku Silesian Quilt. I do zobaczenia wkrótce.